Cześć, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu A I Codziennie, w którym przedstawiam najnowsze informacje ze świata sztucznej inteligencji. W dzisiejszym odcinku posłuchasz o rewolucji w Hollywood, gdzie Netflix zaczyna produkować seriale z udziałem sztucznej inteligencji, o paradoksalnych wynikach ankiety wśród programistów oraz o prognozach, które zapowiadają dalszy gwałtowny wzrost sektora A I w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zaczynamy od Georgia Tech, które opublikowało fascynujący raport na temat przyszłości rozrywki. Okazuje się, że sztuczna inteligencja wkracza na ekrany w sposób bardziej bezpośredni niż kiedykolwiek. Netflix pracuje nad produkcją, która wykorzystuje A I, a znani aktorzy coraz chętniej licencjonują swoje głosy zewnętrznym podmiotom. Profesor Mark Riddle z Instytutu Interaktywnego Przetwarzania bada, czy publiczność jest gotowa na te zmiany. Branża rozrywkowa balansuje teraz na cienkiej linie. Z jednej strony mamy ogromne możliwości personalizacji treści i redukcji kosztów, z drugiej obawy o autentyczność i przyszłość ludzkich twórców w procesie produkcji filmowej. Przechodzę teraz do świata kodu i zaskakujących wyników corocznej ankiety Stack Overflow. Mimo że narzędzia oparte na sztucznej inteligencji są powszechnie dostępne, zaufanie deweloperów do nich spada. Choć inżynierowie chętnie korzystają z asystentów A I do prostych zadań, to w przypadku skomplikowanych problemów architektonicznych wolą polegać na własnej wiedzy. Wyniki pokazują, że minął pierwszy zachwyt, a branża I T wchodzi w fazę trzeźwej oceny przydatności tych narzędzi. Programiści są gotowi używać A I, ale robią to z coraz większą rezerwą, traktując generowany kod jako sugestię, a nie gotowe rozwiązanie. Na koniec spojrzenie na rynki z perspektywy Bloomberg. Profesor z Uniwersytetu Dalhousie prognozuje, że boom na sztuczną inteligencję, który obserwowaliśmy w mijającym roku, to dopiero początek. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty ma przynieść drugą falę wdrożeń, która wyjdzie poza sektor technologiczny i głęboko przeniknie do tradycyjnych gałęzi gospodarki. Oznacza to, że firmy, które dotychczas zwlekały z adopcją A I, będą musiały nadrobić zaległości w ekspresowym tempie, aby nie wypaść z rynku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.